Własny biznes to proste. Sprawdź, jak w kilku łatwych krokach otworzyć własny sklep Żabka. I nawet teraz, mimo utrudnień związanych z pandemią koronawirusa, proces ten nie jest trudniejszy. Zadbaliśmy również o to, by był bezpieczny. Chęć dołączenia do naszej sieci możesz zgłosić poprzez stronę internetową lub infolinię. W ciągu 3 dni roboczych skontaktuje się z Tobą partner do spraw rozwoju franczyzy i zaproponuje spotkanie w dogodnym dla Ciebie terminie. Potwierdzenie ustaleń otrzymasz mailem i SMS-em. Na pierwszym spotkaniu poznasz ofertę współpracy z siecią Żabka i nasze oczekiwania wobec kandydatów. Dokładnie wyjaśnimy Ci kluczowe założenia i korzyści systemu franczyzowego. Partner odpowie na wszystkie Twoje pytania. W dobie pandemii spotkania odbywają się bez przeszkód za pośrednictwem wybranego przez kandydata komunikatora internetowego. W następnym kroku nasz dział oceny ryzyka dokona weryfikacji Twojej historii kredytowej. Zwykle ocena trwa do 4 dni roboczych. Po pozytywnym przejściu tego etapu weźmiesz udział w ostatniej części procesu i spotkasz się z menedżerem sprzedaży. Oczywiście, jeśli wolisz, spotkamy się online. Dowiesz się też więcej o narzędziach usprawniających prowadzenie Twojego biznesu. Po spotkaniu zapadnie finalna decyzja o rozpoczęciu współpracy, a Ty otrzymasz propozycję lokalizacji sklepu. Czas na szkolenie. W ciągu około 12 dni zapoznamy Cię z zasadami i procedurami funkcjonowania Twojego sklepu. Trener zadba o to, by wszystko było dla Ciebie jasne. W trosce o Twoje bezpieczeństwo nasi trenerzy zachowują wszelkie zalecenia ochrony przed COVID-19. W szczególnych sytuacjach część szkolenia może się odbyć przez internet. Ten etap jest przeznaczony również na skompletowanie dokumentów niezbędnych do podpisania umowy. Pomoże Ci w tym nasz partner do spraw rozwoju franczyzy. W pierwszych 3 dniach szkolenia na koszt Żabki założymy Ci podpis elektroniczny. Po założeniu działalności gospodarczej otrzymasz umowę współpracy, którą będziesz mógł zatwierdzić za pomocą podpisu elektronicznego. Jesteśmy transparentni, dlatego dajemy Ci czas na dokładne zapoznanie się z treścią tego dokumentu. Stanowi on rzetelną podstawę do podjęcia świadomej decyzji o współpracy. Dodatkowo podczas pierwszych dni szkoleń wyjaśnimy postanowienia umowy. Pamiętaj, umowa wejdzie w życie dopiero po pozytywnym zakończeniu całego procesu rekrutacji, a mianowicie, gdy dostarczysz pozostałe wymagane dokumenty oraz pomyślnie zdasz egzamin kończący szkolenie. Powodzenia! Gratulacje! Zdałeś egzamin i spełniłeś wszystkie wymogi formalne. Otrzymujesz oświadczenie o wejściu w życie umowy współpracy w formie elektronicznej. To wszystko. Twój sklep jest gotowy do towarowania, a następnie otwarcia. Tutaj również otrzymasz nasze wsparcie. Życzymy Ci samych sukcesów handlowych i pamiętaj, służymy pełnym wsparciem technologicznym, logistycznym i marketingowym w każdych czasach.